Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie dzisiaj mamy coś innego niż zazwyczaj właśnie. Mamy Match Attax z 2015-16, mamy tutaj powrót do przeszłości. Ja nie mogę. <laughs> Mamy ile? 3, 4, 5 saszetek. Ciekawe ile jest w środku, nie mam pojęcia. Pewnie gdzieś jest napisane. A zobaczcie, mamy tutaj Messiego w Barcelonie jeszcze. To był 2015-16, Boże, to było 10 lat temu. No prawie, że. Mamy Ronaldo w Realu jeszcze. No liczymy najbardziej na takie trafy właśnie. Kurczę, Sancheza mamy w Arsenalu. No, zobaczymy, co my tutaj trafimy. Tutaj mamy takie fajne logo Champions League. I co? Otwieramy. No jak widzicie, tu jeszcze mam inne produkty. Mam jeszcze jedną taką. Mam jeszcze takie mini puszeczki. I co? Właśnie mamy te duże puszki i tutaj takie kule. Ja to bardzo lubiłem kiedyś te kule zbierać. Tylko że z Panini też chyba były takie kule i troszeczkę większe chyba były. Ciekawe jak tam są zapakowane te rzeczy. Tu paczka by się zmieściła? No tak średnio bym <laughs> powiedział. Ale no zobaczymy. Ciekawe czy powyginane te karty będą. Możecie dać znać, czy chcecie taki film obejrzeć. Czekajcie, jak to otworzyć? Czy tu jest jakiś taki od boku? Chyba nie ma. Chyba trzeba to rozerwać. Tylko czy mi się uda to rozerwać? Dobra, chyba chwila cięcia będzie. Dobra, udało się. Mamy to. Jest. Ile to kosztowało? 19,50 za 5 saszetek. No, to nie tak źle. 4 zł za saszetkę. No teraz te. Mecze tak troszeczkę droższe są. Ale też może tutaj jest mniej kart. I co? Odklejamy sobie pierwszą. Nie będziemy robić żadnego pojedynku, ponieważ nie mam tych kart. Nie zbierałem. I co? Ile tutaj mamy? Czy tu jest napisane w ogóle gdzieś? Co my tu w ogóle możemy trafić z takich lepszych? 8 złotych limitek, 1 na 400 paczek, 8 srebrnych, 8 brązowych, tutaj jest 1 na 200, 1 na 80, czyli Trophy Card jest taką 1 na 68 rzadszą, 100 Club Cards 4, jedno logo card 5 na 55, no i potem już takie zwykłe karty. No to nie ma nic specjalnego takiego super. Tak naprawdę limitki chyba i ten 100 Cluby będziemy szukać. O kurcze, a czemu to się nie chce otworzyć? Czy to się tak otwierało? Rany. O kurcze, czy to się tak... No tak kiedyś się otwierało saszeteczki też. <laughs> Też fajnie było. 6 kart jest. O, patrzcie. To zobaczmy. Kurcze. I co tu mamy? Kodzik?
Normalnie kodzik macie. Jeżeli chcecie, to sobie użyjcie. <laughs> To ładnie. Jaka to jest limitka? To jest srebrna? Taka to jest taka niebieska wygląda, ale nie wiem, czy jest tylko srebrna, brązowa i złota. A tam już nam się coś ładnie świeci. Zobaczmy, co tam mamy. Tutaj na razie mamy Jusupowa. O kurczę, to jest Zenit? Ja nie mogę. Tu będą kluby, których tak dawno człowiek nie widział. <laughs> Haha, masakra. Mamy... O kurczę, co to jest? Karty gwiazdy. W sumie to mogłem przeczytać, co tam mamy. Base Cards, Star Players, Duo Cards, Kapitan i Man of the Match. Naprawdę po polsku przetłumaczyli Star Player? Karty gwiazdy. Ale ogólnie śmiesznie się prezentuje, patrzcie. Tak kiedyś karty wyglądały. Co my tu mamy? Zawodnik meczu, Man of the Match. Kurczę, nie wiem jak to odkładać, może tak będę. No, powiem wam, kurczę, błyszcząco jest. I kogo mamy? Aboubakar z Porto. 10 milionów warty. No fajna karta. A tu mamy... O kurczę, mamy Limited Edition. Właśnie tego Konopliankę. Czyli co, czekajcie, muszę tył zobaczyć. Aha, czyli my dostaliśmy... Czyli jak jest taka kartka, to znaczy, że mamy właśnie taką tą kartę? Trochę niezły spoiler, muszę powiedzieć. Ale powiem wam, fajnie, trafiliśmy Limited Edition. Super, w pierwszym tym. I to srebrną, to jest 1 na 200 paczek. <laughs> Fajnie, że się udało. Ciekawe, jak później będzie. Ale ekstra. I zobaczmy. Kogo mamy? Dur Micha. To nawet nie mam pojęcia, co to za klub. Przepraszam was bardzo. Może kiedyś wiedziałem, jak byłem młodszy, ale teraz nie mam <laughs> pojęcia. Yann Sommer. Jeszcze w Borussii Mönchengladbach. Tak to się czyta? Chyba tak. I co? W ogóle z kim mieliśmy saszetkę? Z Thomasem Millerem. I kurczę, no tego gościa kojarzyłem kiedyś, ale teraz już nie pamiętam niestety. O, mamy tam z Ronaldo potem. O kurde. No te kleje widzę, że zawsze takie uparte. Kogo mamy? No tego nie kojarzę. Możecie pisać w komentarzach, czy kojarzycie. A tu jest Santi Cazorla na pewno z Arsenalu. I co? Szukamy dalej limitek. Dmuchniemy. Oby Messi. A tutaj też tak można otwierać.
Kurczę, porwało się. Czyli co, oni mi tu spoilerują, jaki jest najlepszy traf w paczce? Nie, nie, tak nie może być. Mamy Naldo jakiegoś, a to jest taka zwykła karta, bez żadnego napisu. Dobra, zobaczymy, czy się trafi. Mamy kapitana, ale śmiesznie, że mamy po polsku. No przetłumaczone na polski mamy te nazwy. No powiem wam, że hit. Maniatis z Olympiakosu. <clears throat> Kurczę, to gardło mnie coś nawala. Xabi Alonso, trener. Piłkarz Bayernu Monachium tutaj, ale aktualnie trener Bayer Leverkusen. I kogo mamy? O kurczę, skleiły mi się. No to <gasps> Juan Mata, Manchester United. Karty gwiazdy. No. Fajny, fajny traf. Możemy tutaj. Czekajcie, wiecie co, bo klawiaturka mi tu zaraz zaniknie. Dobra. I kogo mamy? Joe Hart, Manchester City, jeszcze ze starym logo, o rany. Pięknie. Zawodnik meczu. Piękna karta. No powiem wam, że z tego trafu się cieszę, bo bardzo lubiłem Joe Harta i to logo Manchesteru City. Ja byłem ogólnie fanem Manchesteru City kiedyś. No teraz coś tam też obejrzę, co nie, ale no kiedyś byłem większym i oglądałem częściej mecze. Jak był Kun Aguero właśnie, Joe Hart albo Balotelli. Balotelliego <laughs> bardzo lubiłem, ale niestety szybko się pozbyli go. Carlos Garcia. I mamy z Bayer Leverkusen Bellarabiego. Bellarabi. O. Kolejna saszetka. Tutaj mamy piękny traf. Piękny. Cristiano Ronaldo. Ała, jak mi strzeliło w palucha, <laughs> masakra. Ej, patrzcie. Nie trafiliśmy Naldo. Widzicie? Czy my tutaj mieliśmy takiego farta po prostu i trafiliśmy tego piłkarza akurat, który był tutaj na tej limitce, na tej karcie z kodzikiem? Jak tak, to niezłe jaja. I patrzcie tu, i mamy z Manchesteru City zawodnika i z Realu właśnie Cristiano Ronaldo. Pięknie. Czy to jest Sterling? Kurczę. Nie wiem, wydaje mi się, że to Sterling, ale... Czekajcie, bo on był w Liverpoolu, Sterling, a potem przyszedł do Manchesteru City, a potem gdzieś dalej chyba? Kurczę, już zapomniałem, no już stary chłop jestem i nie pamiętam. Spróbuję otworzyć ładnie, no i się porwało, trudno. Z Bundesligi coś dużo trafiamy. Masakra. I co my tu mamy teraz? Luizao. Jakąś taką bazóweczkę chyba. Mamy kapitana Ademiego.
Kurczę. Powiem wam, że na razie w ogóle nie trafiają nam się topowe kluby, tylko takie właśnie mniejsze. Milicewicz. Z Bayernu Monachium Bernat. Juan Bernat. Z Juventusu Simone Zaza. Jeszcze stare logo Juventusu. Piękny. Fajny traf. Ej, nie mamy żadnej specjalnej. Dormicha. Ej, nie mamy żadnej specjalnej. Bayer Leverkusen. Boenisch. Czekajcie, czy ja zwariowałem? Nie wierzę. Ale mnie to zaskoczyło teraz. W pierwszych dwóch mieliśmy 5 kurde kart specjalnych razem. A teraz żadnej. No to powiem wam, że ta paczka z Ronaldo to była jakaś kicha. Patrzę. Jak się klei. Koło mamy Santi Cazorla i właśnie tego ziomeczka. Kurczę, kto to jest? Nie przypomnę sobie. Dobra. <clears throat> Lecimy z tym. I tutaj na karcie mam... Ojej, James Rodriguez. No to ładnie. Fajnie by było, jakby się tutaj trafił. Kogo mamy? Domingueza <clears throat> z Olympiakosu. Mamy Thomasa Millera z Bayernu. Edena Hazarda z Chelsea. Ja cię kręcę. No to są fajne trafy. Właśnie taki Eden Hazard w Chelsea. Mamy tu sklejoną jakąś kartę świecącą. No nie mogę odkleić jej. Dobra. I mamy... <laughs> Grzegorz Krychowiak. Karty gwiazdy. No, Grzegorz Krychowiak to był kiedyś gwiazda właśnie La Ligi. Nie bez powodu PSG go kupiło. Mamy Grzesia. Pięknie. Fajny traf. To chyba w tym sezonie, co właśnie tu trafiliśmy, on przeszedł do PSG? Czy sezon później? Coś takiego. I kogo mamy? Gonzaleza. I ostatnią kartą mamy Oliviera Giroud. No to jest, kurde, piłkarz wieczny. <laughs> On się nic nie zmienia. Dobra, i ostatnia saszetka. No ta to jest przyklejona dopiero. Po całości prawie. Dobra, zobaczmy. Co my tu mamy. Tutaj mamy jakiegoś Zoeta z PSV. Mamy Taravela. Wiecie co? Weźmiemy sobie od tyłu. Mamy Gameiro.
Tutaj jest. Berezucki? Ja cię kręcę. No strasznie dużo takich właśnie nazwisk ciężkich. Hernanes. Ja w ogóle nie kojarzę tego gościa z Juventusu. I mamy Ricardo Rodrigueza, Wolfsburg. Karty gwiazdy. I ostatnią kartą, którą dziś trafiamy. Co tu jest? Sergio Busquets i Rakitic. <clears throat> Ale mi się głos łamie. Najgorzej, przepraszam. <clears throat> Duet pomocników. Ale piękny traf. Ja cię kręcę, jeszcze z Barcelony trafiliśmy. <laughs> Pięknie. Ale się jaram. A czy 2015-16 to nie był sezon, gdzie Barcelona wygrała ostatnią Ligę Mistrzów? Chyba tak, co? Tak mi się coś kojarzy. Ale mogę się mylić, bo już kurde, naprawdę mylę mi się ta data. Ale to był 2015 na pewno. No wydaje mi się, że to jest to 2015-16. Więc co? To są nasze właśnie trafy. Udało się. Coś tam powpadało. Powiem wam szczerze, no trochę jestem zajarany, nie będę ukrywał. No patrzcie, mamy Hazarda, mamy <laughs> Thomasa Millera, wieczny Thomas Miller też. Szkoda, że lewego się nie udało trafić. No trochę tych kart jest. Xabi Alonso właśnie też fajny traf. No Bernat też tam fajny traf niby. Tak, go zgubiłem gdzieś już. No i co? Z tych świecących właśnie. Sergio Busquets. No to jest fajne właśnie. Rakitic i Busquets. Bo już o Rakiticiu to zapomniałem, a jeszcze niedawno grał przecież dla Barcelony. Mamy właśnie takie karty. Te mi się nawet podobają, powiem wam. Tutaj mają taki, co oni mają? Match Attax, właśnie Topps napisane. Fajne, ładne. Tutaj te gwiazdy też nawet spoko, ale tamte mi się bardziej podobają. No z najlepszych trafów to Krychowiak oczywiście i Juan Mata. No i Rodriguez też fajny. Ale najlepszym trafem jest limitowana edycja 1 na 200 paczek, tak? Z tego co kojarzę. Właśnie Konoplianki. Atak 80. Który to jest limitka? L5. Pięknie. Fajny traf. Podoba mi się to, że udało nam się trafić od razu na starcie taką kartę. No ale co? Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli otworzyć, czy wam się podobało, czy robić takiego czegoś więcej właśnie takich odcinków ze starszych kolekcji. A ja się teraz z wami żegnam. Cześć!